Dzień dobry i praktycznie zaraz do widzenia. <laughs> Niestety.
Najkrótszy odcinek. Dzień dobry i do widzenia.
No musiało to nastąpić. Niestety zbyt szybko.
Walizy spakowane. Opuszczamy nasze lokum. Bardzo miłe. Casa Pignolo, Via Pignolo w Bergamo, w mieście dolnym. Fajne lokum z piętrem. Na piętrze łazienka, sypialnia, na dole duży salonik. Bardzo się miło mieszkało, a przede wszystkim fajna lokalizacja. Dobra ocena. Dużo gości zadowolonych w notesiku. Gość dla gości.
W tym również my.
My również. Także polecamy. Fajne miejsce. Baza wypadowa. A dzisiaj zaraz na kawkę.
I jeszcze ostatni rzut okiem na miasto i w drogę.
Na miasto. Mamy jeszcze cały dzień tak naprawdę dzisiaj dla siebie w Bergamo, więc jeszcze coś zobaczymy, mam nadzieję. I coś pewnie zjemy jeszcze.
No na pewno, bo jeszcze parę godzin tu spędzimy.
Ostatni dzień w Bergamo. Czas na pamiątki. Nie ma za wielkiego wyboru, raczej to co wszędzie. Ale jest na przykład Labrador, że mieszka ze swoją rodziną. Już nasz Labrador też tam czeka na swoją familię.
Dzień dobry.
Witam cię.
I ja cię witam. I was witamy w ostatnim dniu w Bergamo. Idziemy na spacerek, idziemy na kawę. Już sobie siedliśmy, czekamy na kawkę z lodem. Pogoda, która miała być dzisiaj deszczowa, o właśnie tak wygląda deszczowe niebo we Włoszech. Deszcz lombardzki. Zwiedzamy bagaże zostawione na dworcu. A więc pierwsze zaskoczenie. Caffè affogato, które z reguły jest podawane w małej filiżaneczce, gdzie mieści się kuleczka loda i polane jest to espresso. I kolejny test tiramisu. Zobaczymy, co to znaczy w tym miejscu tiramisu. Chociaż nieskromnie powiem, że najlepsze tiramisu jadłem w domu.
I nie było to kupione tiramisu.
I nie było to kupione tiramisu. No ale cóż, turystyczne tiramisu, a tiramisu to może być zupełnie coś innego. Ale
To tak jak w Polsce z szarlotką.
tak, szarlotka domowa.
Są różne rodzaje szarlotki.
Dokładnie. Szarlotka schroniskowa, szarlotka domowa.
Z tego co widzę, to biszkopt jest dość słabo nasączony. No nie.
Nie?
Nie.
To teraz opowiedz o tym. Po kolei.
Po pierwsze, to nie jest to chyba serek mascarpone.
O. A to taki podstawowy składnik.
Jest to bardzo słodkie.
Trochę nasączone biszkopty kawą, ale nie za mocno.
Z wierzchu kakao, tak? Takie...
Z wierzchu kakao, krem taki, bym powiedziała, śmietankowy, śmietankowo-waniliowy, ale nie na bazie serka mascarpone. Moim zdaniem oczywiście, ale mogę się mylić.
Mhm. Alkohol? Nie ma.
Zero.
Zero.
Nie, najgorsze ze wszystkich, które jedliśmy tutaj.
No, nie jest łatwo z nami. Udaje.
Udaje.
Udaje. No to za co byś dała jakieś punkty? Za słoik?
Nie wiem, czy jestem w stanie ocenić to jako tiramisu w ogóle.
Okej. I wieczorem spadamy do naszego wspaniałego lodowej, do lodowej krainy.
Mam nadzieję, że nie spadniemy zbyt gwałtownie.
Do lodowej krainy wieczorem wracamy. A paski chcesz?
Różnego rodzaju opaski do włosów.
Daj sobie.
Nie.
Gdzie to?
W dawnym klasztorze, ukryte trochę, 3 minuty stąd, Circolino.
Okej. Il Circolino, restauracja.
I to jest restauracja, którą też polecał mi pan, gdzie kupiłam magnesik.
Okej. Wiem, bo słyszałem, że coś tam mówił do ciebie a propos restauracji.
I czytałam tutaj w opiniach, że to jest duża restauracja, ale z bardzo dobrym i niezbyt drogim jedzeniem.
Możemy spróbować. Nie musimy iść trzeci raz tam, gdzie jest bardzo dobre i sprawdzone, ale możemy coś poznać jeszcze. A ja tymczasem robię poszkicówkę numer 2. W sumie mieliśmy dwóch komentatorów naszych postów. Nie wiem, co widać, bo wiem już, że wczorajsza nagrała się bardzo słabo, ale na razie jest szkic. A szkicuję dzisiaj na samym placu Vecchia. Ten oto fragment placu, wieżę miejską, która kiedyś była mieszkalną, potem więzienną. Dzisiaj wciąż dzwoni tam dzwon dla mieszkańców i kilka kawiarenek obok. Można powiedzieć główny stary rynek Wysokiego Miasta. Towarzyszy mi cały czas pan Gołąb. Patrzy się, co ja tutaj kombinuję. Rysunek na razie w postaci czarno-białej, ale to już najtrudniejsze za mną. Za chwileczkę kolorowanie. Mam nadzieję, że coś tym razem będzie widać z tego. Bergamo, Città Alta, poszkicówka dla Leszka. Pozdrawiamy serdecznie.
Gołębie bardziej myślą, że ja tutaj coś wcinam. No i mamy jedną z nielicznych skrzynek pocztowych w Bergamo. Nie ma ich za wiele. Żegnamy kartkę do poszkicówkę do Jacka z Varenny. W drogę. I dzisiejsze pozdrowienia dla Leszka. Bergamo, Città Alta. Dziękujemy Wam bardzo, że chciało się Wam z nami bawić. A to dopiero początek naszej zabawy, także zapraszamy do następnych. Posiedzieliśmy, porysowaliśmy, teraz pora na posiłek. Ostatni Italiani posiłek w Bergamo. Magda znowu wyczaiła coś w necie.
Idziemy do restauracji Il Circolino, która znajduje się w klasztorze.
Skręć w prawo.
O, skręć w prawo, Magda.
Każą nam iść w prawo, więc idziemy zaraz.
Ale to nie jest jednoznaczne z wstąpieniem do klasztoru, mam nadzieję. Kuszą.
Przynajmniej chwilowo.
Bo w dzisiejszych czasach to może obiadami kuszą, żeby ludzie wstępowali.
Musimy skręcić w to Vicolo Sant'Agata.
Vicolo Sant'Agata. Pozdrawiamy wszystkie Agaty przy okazji. Circolino.
Circolino jest przed nami.
Okej. W takim małym zaułku agatowym Świętej Agaty na końcu Circolino. I zaraz się wszystko okaże.
Czy rekomendacja była tego warta?
Ciao. 4-2. Grazie. Jakieś gargamelli z serem, z oliwkami. O, moja żona jako perkusistka dzisiaj, czyli pałeczki.
Circolino okazało się spółdzielnią socjalną, czy jakąś wspólnotą organizującą przeróżne działalności społeczne, integrującą społeczność tutaj wysokiego miasta, organizującą koncerty, jedzenie, zatrudniającą osoby. To też i menu przyzwoite cenowo. Jeśli chodzi o kuchnię, taka powiedziałbym podstawowa. Spróbowaliśmy nowych klusek, bez jakichś może super przeżyć. No dobre, po prostu dobre jedzenie.
Tak, takie barowe.
I bardzo fajne wnętrze, bo to jest wnętrze poklasztorne i tu wielki plus za zachowanie po prostu wnętrz. A teraz...
No, przeszliśmy.
No i teraz Mimi, no bo powoli na lotnisko, więc dajemy jeszcze jedną szansę tiramisu, które w sumie już trochę próbowaliśmy, ale za mało. Okej, to próbujemy kolejne podejście do tiramisu. To akurat już trochę znamy w Mimi, ale mamy też nowe krem tiramisu, tak?
Krem tiramisu, ciasteczka, czekoladki.
Krem tiramisu z ciasteczkami różnymi rodzaju i z kawą, czyli inny sposób podania kremu, samego kremu tiramisu, bez degustacyjne i klasyczne.
Takie degustacyjne menu.
Super, smacznego. I ciekawy wynalazek. Śmiejemy się, że to jest łyżeczka, żeby dużo nie posłodzić. I uwaga, talerzyk z dziurką. To akurat świetny wynalazek. Bardzo dobrze sobie stoi. Filiżanka nie wypadnie. Chciałem tylko zapytać o coś. <laughs> Jak ci smakowało tiramisu?
Słucham.
Bo ty jesteś ekspertką od tiramisu.
Tiramisu było dobre, ale nieskromnie powiem, moje lepsze.
Czekałem na tą sentencję.
No cóż mogę dodać, no. Wiem, że to nieobiektywne, no ale oceniając obiektywnie, moje lepsze.
No i tak to jest właśnie z tiramisu. Nie jest łatwo. Aczkolwiek z tych, które próbowaliśmy w Bergamo, raczej najlepsze. Nie trafiliśmy na lepsze. Może jest to ten właśnie syndrom turystycznych produktów po prostu, że Lepsze trzeba zrobić sobie samemu, ale bardzo dobre jak dla mnie. Krem najlepszy tutaj z tych trzech miejsc, gdzie próbowaliśmy. I ciekawa forma podania tego kremu osobno z ciasteczkami. Też po raz pierwszy chyba, nie? Coś takiego widzieliśmy, że krem od tiramisu podawany jest osobno. No a teraz trzeba powiedzieć ciao. Więc mówimy ciao, bo spadamy na lotnisko.
Niestety.
Trochę trudno się będzie pogodzić z tym, że zostawiamy ze sobą takie klimaty. Piękne niebo, słońce. Donosy z kraju są śnieżno-deszczowe, ale na plusie, więc ja to mam cały czas nadzieję, że może wszystko tam popłynie szybko i wiosna jednak będzie szybciej. O, jeszcze pożegnamy się z bufalą. No to jest coś, czego nie pokonalibyśmy chyba w żaden sposób. Także nie, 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 nie. Także chyba to wszystko. Spędziliśmy sobie ten dzień dzisiaj odpoczywając w wysokim mieście, trochę szkicując, trochę podjadając, trochę spacerując po pięknych uliczkach. Żegnamy się ze Starówką. Polecamy Bergamo jako miejsce. Jest tutaj naprawdę ładnie. I ta w sumie niewielka przestrzeń, jaką tworzy wysokie miasto, chyba najbardziej nam przypadła do gustu. No i Bergamo jako miejsce przesiadkowe również, z tego co słyszymy i sprawdzamy, to jest dużo opcji, żeby do Bergamo, przez Bergamo, czy to do Włoch, czy do innych miast Europy podróżować, więc jest to ciekawe miejsce. Można się tu zatrzymać i również z Bergamo lecieć gdzieś dalej. I być może o tym pomyślimy kiedyś w przyszłości, bo Włochy odkrywamy tak naprawdę pierwszy raz, bo trudno powiedzieć, że wycieczka do Rzymu była czymś takim. Była super, ale to nie jest reprezentatywne. Teraz po raz pierwszy zwiedzamy wreszcie ileś mniejszych miejscowości. No i chyba zaczniemy powtarzać ten numer włoski, bo jest to kraj, wiadomo, bogaty kulturowo, bardzo zróżnicowany. Kończymy na dzisiaj. Pozdrawiamy serdecznie i udajemy się na lotnisko. To wszystko. Ciao.
Ciao.
Zapomnieliśmy oczywiście parę rzeczy. Ej, dobrze, tej kraty wina do walizy nie wsadziliśmy. 4 kilo sera parmigiano szynki na zapas do przyszłego roku, żeby nam coś starczyło. Aj, najgorzej, że nie nakupiliśmy tych masek weneckich i kotów na obrazach, bo tu dużo kotów jest na obrazach. Trzeba byłoby wziąć ze 3-4 takie. Ale kurczę, no nie było czasu już. Gdzie jest śnieg, ja się pytam. Magda, gdzie podziałaś płatki śniegu, bo się czuję zagubiony.
Nie, nie wywołuj tego wilka, bo chwilę będziesz płakał.
No i miałem kupić tak z 20 rodzajów makaronu, bo u nas to tylko nitki i świderki. A tutaj same jakieś fusili jest w 16 rozmiarach. No i jak tu teraz żyć? Nie wiem, jak sobie poradzimy bez tego, Magda.
Ściągniesz.
Będziemy żreć nitki tylko.
Ściągniesz.
Ściągnę sobie z netu? Downloaduję sobie. Poradzimy jakoś, dobra.